Tak, o tym rosołem, wiem jeszcze kilka.
Siemka widzowie, na odcinku chyba ósmym z serii Samotny Rolnik, ale niestety ostatnim, bo kryzys się stał w tej wiosce. Kradno strasznie. Chyba się przeprowadzamy, może będzie nowy sezon, ale nie wiem, jak to u sąsiada to wykupił już komornik, no bo nie zapłacił ostatnio kredytu, a trochę się nabrał, bo kilka budynków postawił. I to idziemy do niego, bo się wyprowadzamy. Ja tu jeszcze te maszyny raczej sprzedaję, bo to nie ma sensu wozić. I część tak posprzedawałem, sąsiad też już widzę, że wszystko pozbył się. Dobra, idziemy do sąsiada. Puk, puk, sąsiad! To co tam? Jedziemy? Bo mieliśmy jechać. To chodź. Chodź, to pojedziemy tym, to pożyczyliśmy od tamtego sąsiada na BM-eczkę. No dobra, to już się wsiadaj, poczekaj, ja też wsiadę. Dobra, odpalamy. Dobra, to zawroteczka. No i się niestety to już będzie ostatni odcinek w tej serii. Raczej będzie może jakaś jak to będzie nowa seria jakaś, tylko że może będę sam grać i w ogóle na innej mapie sam raczej będę grać, albo z kimś. Może bardzo prawdopodobne, że może z kimś, ale to będzie jeszcze jedna, bo myślę, będę dwie serie nagrywać, ale to niestety musi być ostatni odcinek. No bo niestety tutaj na tej wiosce taki Jason jest, no on atakuje ostatnio do tego sąsiada, to jak to zabrał mu 30 temu nowego sąsiadowi i też jak to i też 60 koła mu podkręcał. Ale sąsiadku, dla sąsiada pożyczyłem, bo i tak sprzedawałem przecież. To ja nie, on ode mnie kupił, no tak. Dobra to. Dobra. To chyba koniec, my jedziemy w dalszą trasę, bo trasa zapowiada się długo, jedziemy. My nie wiem, jak najdalej chyba do miasta. Ja się wyprowadzam do miasta, nie wiem jak sąsiad. To widzowie, siema, pa, cześć.